Okej, Tomek, czego szukamy? Już, już, już. 22. Tego nie widzę. A weź mi podaj numer transakcji. EA. Tak? No. 7, 6. 7, 2, 1. Tu tego nie ma. Może na drugiej stronie. Nie widzę tej transakcji. Jedną widzę dzisiaj mieliście void, declined, ale to było o godzinie 11:13. A to było zdecydowanie później, tak? To mówisz, było z 15 minut temu.